Kobiety stosują bardzo mroczne taktyki manipulacyjne, których używają, aby cię kontrolować. Potrafią kierować mężczyznami jak marionetkami, by dostawać to, czego chcą. Widzisz, tak często mówią, że mężczyźni to kłamliwe i zdradzieckie psy. Nazywają nas brudnymi zwierzętami. Ale prawda jest taka, że kobiety są mistrzami manipulacji i mrocznej psychologii. A jeśli nie znasz ich przebiegłych sztuczek, będziesz w ich rękach jak kukiełka. Czas zdemaskować 6 taktyk, których kobiety używają do manipulowania mężczyznami. 1. Udawany płacz. Kobiety miewają huśtawki nastrojów, wszyscy to wiedzą, ale są też świetne w udawaniu emocji. Potrafią robić smutne minki, a nawet płakać na zawołanie, żeby sprawić, byś poczuł się źle. Wystarczy, że powiesz coś, co jej się nie podoba lub co jest sprzeczne z jej wolą i już leją się łzy. Zastanów się. Dlaczego kobiety zawsze zaczynają płakać, gdy zostają przyłapane na czymś złym? To próba wykręcenia się z sytuacji przez wywołanie współczucia. Przyłapujesz dziewczynę na zdradzie, a ona zaczyna płakać? Wiedz, że to sztuczne łzy. Nie płacze z żalu. Gdyby naprawdę czuła się źle z powodu zdrady, w ogóle by tego nie robiła. Jedyny powód, dla którego łzy spływają po jej twarzy, to próba wywołania w tobie współczucia. Byłbyś głupcem, gdybyś się na to złapał. Słuchaj, musisz być szczególnie ostrożny w ocenianiu sytuacji po kobiecych emocjach lub słowach, które z niej wypływają. Zarówno łzy, jak i słowa mogą być niestety zwodnicze. Sposób, w jaki oceniasz kobietę, to uważne obserwowanie jej działań. Bez względu na to, co mówi lub jak się czuje, musisz zachować stoicki spokój i rozpoznać manipulację. Nie wszystkie łzy są szczere. 2. Wpieranie poczucia winy. Kobieta wie, że na mężczyznach ciąży ogromna odpowiedzialność za to, by ich kobieta była szczęśliwa i dobrze zaopiekowana. Wykorzystuje to, by dostać to, czego chce. Jest tylu mężczyzn, którzy widzą wszystkie znaki i czerwone flagi pokazujące, że ich kobieta jest niewierna, a jednak ta kobieta potrafi sprawić, że mężczyzna zaczyna wątpić w samego siebie. Urządza scenę, w której obwinia mężczyznę o bycie zazdrosnym i kontrolującym. Odgrywając ofiarę, odwraca uwagę od swoich własnych czynów i sprawia, że czujesz się tak, jakbyś to ty był winny. W rezultacie mężczyzna zaczyna wątpić w siebie i odczuwa wyrzuty sumienia. Zanim się zorientujesz, zaczyna przepraszać, żeby ją uspokoić, podczas gdy ona wie, że to on od samego początku miał rację.
Uważaj więc na tę pułapkę i nie pozwól jej wmówić ci poczucia winy. 3. Dotyk. Trzecim sposobem, w jaki kobiety próbują manipulować mężczyznami, jest dotyk. To subtelny ruch, który wydaje się niewinny. Może sugerować mężczyźnie sympatię lub nawet pożądanie, ale może też być narzędziem do tego, by otrzymała dokładnie to, czego zechce. Może dotknąć twojego ramienia, barku lub pleców podczas rozmowy. Może przypadkiem zetknąć się z tobą nogami, gdy siedzicie obok siebie. Może też się do ciebie przysunąć i pozwolić się dotknąć. Ma to stworzyć napięcie i ewentualnie cię podniecić. W tym miejscu znów musimy mieć się na baczności. Wiele kobiet stosuje tę taktykę, by cię zmanipulować do zrobienia czegoś dla niej. Może to być przysługa, coś materialnego lub inne zachowanie, którego od ciebie oczekuje. Większość mężczyzn natychmiast będzie skłonna spełnić jej prośbę, szczególnie jeśli powiedzie się jej próba podniecenia go. Musisz jednak zachować kontrolę nad swoim umysłem. Jeśli tuż po dotknięciu cię od razu ma do ciebie prośbę lub coś ci sugeruje, prawdopodobnie próbuje tobą manipulować. Nie daj się. 4. Love bombing. To jedna z najbardziej przebiegłych i najmroczniejszych taktyk kobiet. W dużym uproszczeniu polega na zasypywaniu mężczyzny pochwałami, by coś od niego uzyskać. Sprawi, że poczujesz się jak idealny partner, że jesteś wyjątkowy, że jesteś tym wybranym. Nakręcają cię i obsypują uwagą oraz nadmiernymi komplementami. Ale to wszystko jest tylko próbą wywierania na ciebie wpływu. Kluczowe słowo to nadmierne. Wykracza to daleko poza normalną ilość komplementów. Gdy już uwierzysz jej komplementom i będziesz unosił się w obłokach, tańczysz dokładnie tak, jak ci zagra. Chwilę później będzie miała do ciebie prośbę. Najczęściej będzie po prostu chciała twojej kasy. Potem stanie się oschła, a ty będziesz stawał na rzęsach, aby było tak jak dawniej. Ale nie będzie tak jak dawniej, bo pierwszy etap był oczywiście udawany. Nie daj się szybko nabrać, bo może to być jej sekretna broń, by łatwo dostać od ciebie to, czego naprawdę chce. A potem nikt nie przyjdzie cię uratować, bo przecież urodziłeś się jako mężczyzna, więc musisz radzić sobie sam. 5. Oczekiwanie dowodów miłości. Manipulacyjne kobiety będą ci ciągle powtarzać, żebyś udowodnił swoją miłość. Możesz słyszeć: jeśli mnie kochasz, zrobisz to i to. Jeśli mnie kochasz, kupisz mi tę torebkę.
Jeśli mnie kochasz, zabierzesz mnie na wakacje. To wszystko część manipulacji, by dostać to, czego chce. I choć ta taktyka jest dość łatwa do przejrzenia, to brudna sztuczka, która świetnie działa. Tylu braci opróżniło swoje konta, żeby udowodnić kobietom swoją miłość. Głupota. Miłość i wierność dowodzi się działaniem i charakterem, a nie wydawaniem pieniędzy. Numer 6. Używanie twoich słów przeciwko tobie. Manipulatorki uwielbiają odwracać kota ogonem. Nie ma znaczenia, czy powiesz jej coś bardzo osobistego lub wręcz intymnego. W momencie, gdy ponoszą ją emocje lub gdy chce tobą manipulować, sięgnie głęboko i znajdzie słowa, które powiedziałeś w przeszłości. Dokładnie pamiętają, co powiedziałeś. Jednak nadadzą temu własne znaczenie. Przekręcą to i rzucą z powrotem w ciebie, próbując cię zranić, wywołać agresywną reakcję lub dostać to, czego chcą. Niektóre kobiety są mistrzami w przekręcaniu słów i wkładaniu ich w twoje usta. Nie daj się. W momencie, gdy zaczniesz się kłócić lub próbować tłumaczyć znaczenie swoich słów, przegrywasz, bo już pozwoliłeś przekroczyć swoje granice. Aby radzić sobie z którąkolwiek z tych 6 form manipulacji, musisz postawić granice i kontrolować swoje emocje. Manipulatorki karmią się twoimi emocjami, a każda nerwowa reakcja to dla nich woda na młyn. Nie wpadaj w złość ani nie baw się w ich gry. Bądź czujny i przejrzyj te brudne próby manipulacji. Pamiętaj, że to nie twoja wina. Niektórzy ludzie po prostu są źli lub mają co do ciebie wrogie intencje. To przemoc psychiczna, której ofiarą padają miliony mężczyzn z całego świata. Uważaj na siebie. Dzięki za wysłuchanie tego odcinka do końca. Jeśli chcesz więcej treści, które zmienią twoje życie na lepsze, zostaw suba i kliknij w dzwonek. Do usłyszenia.